Bliźnięta. O, to jest gość, którego nie każdy potrafi ogarnąć, bo ten typ ma w głowie dwa radia, trzy podcasty i jeszcze telewizor w tle. I wszystko gada jednocześnie. Z jednej strony zabawny, uroczy, najlepszy kumpel, a z drugiej potrafi zniknąć szybciej niż Wi-Fi w piwnicy. Kto go ogarnie? Waga, bo ogarnia balans i nie ciśnie go, jak mu nagle odleci w kosmos. Umie się dostroić do jego nastrojów i nie wkurwia się, że gada milion rzeczy naraz. Wodnik, bo sam ma fazy i nie potrzebuje, żeby ktoś go non-stop trzymał za rączkę. Razem robią mindfuckowe rozmowy do 5 rano i nikt nie pyta po co. Baran, bo zamiast próbować go uspokoić, po prostu leci razem z nim w chaos. I to działa. Reszta znaków często próbuje bliźnięta naprawić. A to błąd. Jego się nie naprawia. Jego trzeba ogarnąć tak, że pozwalasz mu być tym nieogarniętym, a ty trzymasz ster, żeby nie odpłynął za daleko.